No, można byłoby wymienić wiele czynników, ale przede wszystkim jeśli chodzi o osoby w wieku pięćdziesiąt plus i ich odchodzenie z rynku pracy, to trzeba powiedzieć, że wpływ na to mają przede wszystkim stereotypy, które powodują, że osobę pięćdziesiąt plus traktuje się jako osobę trochę mniej atrakcyjną na rynku pracy. Nie umiem odpowiedzieć dlaczego, z jakich powodów, ale tak jest, że pracodawcy wolą zatrudnić osobę młodą, przyjąć taką osobę na staż, em, i zatrudnić, nie wiem, studenta na umowę zlecenia czy w jakiś inny sposób, niż osobę, która jest w wieku pięćdziesiąt plus i co ciekawe, ta osoba ma już doświadczenie, ma ustabilizowane życie zawodowe, czyli prawdopodobnie będzie rzadziej chodziła na zwolnienia, bo nie, nie będzie miała zwolnień na opiekę nad dziećmi na przykład. Jest to bardzo trudne, myślę, pytanie i trudna w ogóle sytuacja, jak dążyć do tego, żeby w ogóle zmienić tę sytuację i zmienić podejście do osób w wieku pięćdziesiąt plus. Trzeba by było spojrzeć chyba na to w taki sposób, że przypomnieć sobie też o tym, że długość życia współczesnych ludzi, zarówno w Polsce, jak i w Europie, się wydłuża w tej chwili. Dziś osoba pięćdziesiąt plus to nie jest taka osoba jak dwadzieścia lat temu, powiedzmy, osoba pięćdziesiąt plus, która bardzo ciężko pracowała, najczęściej fizycznie przez całe życie i kiedy dochodziła do tego pięćdziesiątego roku życia, tak naprawdę już nie miała siły, żeby pracować. Dzisiaj w związku z rozwojem technolog- technologii, cywilizacji, e, mamy taką sytuację, że osoba pięćdziesiąt plus to jest bardzo często bardzo aktywna zawodowo jeszcze osoba, aktywna życiowo, która jest pełna pasji, zaangażowania i potrafi wiele rzeczy zrobić. A w związku z wydłużeniem wieku emerytalnego do sześćdziesiątego siódmego roku życia, to tak naprawdę licząc od pięćdziesiątego roku życia mamy przed sobą siedemnaście lat pracy. Przez siedemnaście lat można zbudować zupełnie całkowicie nową karierę zawodową. Dlaczego na przykład nie zacząć tego mając pięćdziesiąt lat? Niestety jakoś tak się dzieje, tak się dzieje po <laughs> prostu na rynku pracy, że te kobiety częściej, e, wcześniej odchodzą z rynku pracy, ponieważ te kobiety częściej opiekują się albo wnukami, albo e, starszymi rodzicami, którzy chorują, albo też innymi osobami zależnymi, jak na przykład dorosłymi dziećmi, które są niepełnosprawne. E, ten ciężar opieki i obowiązków domowych najczęściej spoczywa na kobietach. E, I takie jest niestety, utarło się takie stereotypowe podejście, że właśnie kobieta w wieku pięćdziesiąt plus będzie chciała szybciej ujść, wyjść z rynku pracy, choćby po to, żeby opiekować się z wnukami. Dlaczego tak się dzieje? No to niestety jest zakorzenione w naszych umysłach i to jest takie postrzeganie stereotypowe w ogóle ról kobiet i mężczyzn w ogóle. Co powinna robić kobieta, co powinien robić mężczyzna. Ten stereotypowe podejście do kwestii ról też dotyczy osób w młodym wieku, czyli w tym wieku, kiedy kobiety rodzą dzieci i zostają w domu, żeby wychowywać właśnie dzieci i opiekować się tymi dziećmi.
Co też nie jest do końca powiedziane, że tylko powinno być domeną kobiet. I mimo że jest tak, że obserwuje się już w ostatnich latach, że mężczyźni uczestniczą i w pracach domowych, i w przejmowaniu obowiązków rodzinnych, i też w opiece nad dziećmi, to jednak cały czas ten problem dotyczy w większości jednak kobiet. Stąd, jeśli chodzi o grupę pięćdziesiąt plus, mamy właśnie duży odpływ z rynku pracy kobiet w wieku pięćdziesiąt plus, właśnie z tego powodu, że no najczęściej właśnie pozostają w domu, wykonując tego typu obowiązki.